Witam serdecznie. Chciałabym się dzisiaj z Państwem podzielić historią, która przyszła do naszej redakcji. Kobieta z pewnej wioski opowiedziała historię. Jej syn poślubił pewną dziewczynę. Nowożeńcy zamieszkali razem w mieszkaniu rodziców. Po czasie na świecie pojawił się ich syn. Każdy cieszył się z małego, uroczego chłopca. Gdy mały skończył rok, matka wyprowadziła się i zostawiła dziecko pod opieką ojca i babci. Po jakimś czasie rodzice rozwiedli się, a syn zamieszkał z babcią. Jego ojciec nie miał dla niego dużo czasu ze względu na pracę. Cały czas był w rozjazdach, kontaktowali się jedynie przez telefon. Babcia wcześnie rano wychodzi do pracy, przed tym zawsze robi śniadanie dla wnuka. Chłopiec sam chodzi do szkoły, został nauczony, jak dbać o siebie, aby zawsze wyglądać schludnie i czysto. Pewnego dnia, podczas gdy chłopiec szedł do szkoły, zaatakowały go psy. Zaczął bać się chodzić sam ulicą. Babcia zabrała go stamtąd i zaprowadziła do szkoły. Dziecko ze strachu mocno trzymało jej rękę. Mały często pyta o matkę. Zastanawia się, kiedy to właśnie ona odprowadzi go do szkoły. Myśli o tym, jakby to było i o czym by rozmawiali. Babcia obiecuje mu, że niebawem mama go odwiedzi. Zawsze przy tym pojawia jej się łza w oku. Dziecko uważnie słucha babci i ma nadzieję, że ta mówi prawdę. Przed Nowym Rokiem ojciec wrócił z podróży. Mocno przytulił syna, na co on odparł: Tato, chcę do mamy, bardzo ją tęsknię. Wszystkie inne dzieci cały czas są ze swoimi mamami. Ojciec powiedział, że po Nowym Roku zabierze synka do mamy. Babcia miała nadzieję, że spotkanie coś da i matka wróci do dziecka. Po jakimś czasie odwiedzili razem sklep, w którym kupili prezent dla matki. Niestety po niedługim czasie wrócili. Chłopiec małymi rączkami wycierał swoje łzy, pytał przy tym, dlaczego jego matka tak go nie kocha. Matka nie wpuściła ich nawet za drzwi. Zatrzasnęła je przed nimi. Jedynym wspomnieniem dziecka o swojej matce będzie takie, które zawsze będzie go bolało. Może na starość matka przypomni sobie o nim, jak zostanie całkiem sama. Jest to bardzo smutna historia. Nie wiemy, jaki jest powód, dlaczego matka zostawiła swojego syna. Czy mieliście może podobne doświadczenie wśród znajomych, bliskich? Dajcie znać w komentarzu. Do usłyszenia.